Cześć wszystkim! Dzisiaj pokażę Wam, jak nadać Waszym doniczkom zupełnie nowy wygląd. To będzie naprawdę oryginalny sposób malowania, który sprawi, że Wasze rośliny będą wyglądać jeszcze piękniej. Do pracy będziemy potrzebować kilku rzeczy, doniczki oczywiście. Wybierzcie te, które chcecie odświeżyć. Farby akrylowe w różnych kolorach, żebyście mogli stworzyć własny, niepowtarzalny wzór. Pędzle różne rozmiary, żeby precyzyjnie malować detale. Taśma malarska do precyzyjnego odgraniczania wzorów. Gapka do nakładania farby i tworzenia ciekawych efektów. Lakier bezbarwny do zabezpieczenia farby i nadania jej połysku. Zaczynamy od przygotowania doniczek. Jeśli są stare i brudne, dokładnie je umyjcie i wysuszcie. Następnie, jeśli chcecie, możecie je pomalować podkładem, żeby farba lepiej się trzymała. Teraz czas na zabawę. Możecie wybrać dowolny wzór, który Wam się podoba. Możecie malować geometryczne kształty, abstrakcyjne wzory, a nawet odtworzyć ulubione motywy. Ja dzisiaj pokażę Wam, jak stworzyć efekt marmuru. Do tego potrzebne będą farby w dwóch kontrastowych kolorach. Nałóżcie na doniczkę jeden kolor, a następnie gapka delikatnie wklepujcie drugi kolor, tworząc nieregularne plamy. Jeśli chcecie, możecie użyć taśmy malarskiej, żeby stworzyć bardziej precyzyjne wzory. Nałóżcie taśmę na doniczkę, a następnie pomalujcie przestrzeń obok niej. Po wyschnięciu farby, ostrożnie oderwijcie taśmę. Po zakończeniu malowania, odczekajcie, aż farba całkowicie wyschnie. Następnie, żeby zabezpieczyć ja przed uszkodzeniem, pomalujcie doniczkę lakierem bezbarwnym. I gotowe! Wasze doniczki wyglądają teraz zupełnie inaczej. Możecie je ozdobić dodatkowo, na przykład naklejając na nie naklejki lub dodając koraliki. Pamiętajcie, że to tylko jeden z wielu sposobów na malowanie doniczek. Bądźcie kreatywni i bawcie się dobrze. Hej! Dzisiaj pokażę Wam niesamowity sposób na odświeżenie Waszych doniczek. To naprawdę prosty lifehack, który sprawi, że Wasze rośliny będą wyglądać jeszcze piękniej. Zaczynajmy! Pierwsza rzeczą, która musimy zrobić, to przygotować nasze doniczki. Jeśli są brudne, dokładnie je umyć i wysuszyć. Następnie możemy zacząć dekorować. Do tego projektu będziemy potrzebować farby akrylowe w różnych kolorach, pędzle, taśmę malarska, nożyczki, gapkę, szablon opcjonalnie. Teraz możemy zacząć malować. Jeśli chcemy uzyskać gładki efekt, możemy użyć taśmy malarskiej do stworzenia wzorów na doniczce. Możemy też użyć szablonu, aby stworzyć bardziej skomplikowane wzory. Jeśli chcemy uzyskać bardziej artystyczny efekt, możemy użyć gapki do nakładania farby.
Gapka pozwala na stworzenie miękkich, rozmytych wzorów. Pamiętajcie, że nie ma żadnych ograniczeń. Możecie użyć dowolnych kolorów i wzorów, które Wam się podobają. Po zakończeniu malowania odczekajcie, aż farba wyschnie. Następnie usuńcie taśmę malarska, jeśli jej używaliście. I gotowe! Wasze doniczki wyglądają teraz zupełnie inaczej. Możecie użyć tej techniki do malowania doniczek w dowolnym stylu. Możecie stworzyć doniczki w stylu boho, minimalistycznym, rustykalnym, a nawet w stylu vintage. Pamiętajcie, że to tylko przykład. Możecie użyć swojej wyobraźni i stworzyć własne, unikalne projekty. Zachęcam Was do eksperymentowania i tworzenia własnych dzieł sztuki.